Jest rok 1947 i druga wojna światowa trwa nadal. Oto druga wojna światowa, jakiej nie znacie. Trzy światowe mocarstwa walczą ze sobą o niezwykły minerał VK. Pozwala on tworzyć niespotykane maszyny bojowe i uzbrojenie.
Cześć! Nazywam się Marek Laskowski i od wielu lat jestem fanem Dusta. Znacie mnie również jako recenzenta gier planszowych na kanale Game Troll TV. Zdobyte w ostatnich latach doświadczenie chciałbym wykorzystać w celu realizacji jednego z moich marzeń – przywrócenia tego świetnego systemu do Polski.
Dust Tactics jest hybrydą gry planszowej i bitewnej. Używając wysokiej jakości plastikowych figurek, gracze toczą bitwy na podzielonej na kwadraty planszy. Wyznaczanie linii wzroku, zasięgu strzału czy możliwości ruchu jest proste i intuicyjne dzięki lekkim i przejrzystym zasadom. Jeśli pomiędzy dwiema kropkami znajdującymi się na środku kwadratów nie znajduje się żadna przeszkoda, oznacza to, że jednostki widzą się. Zasięg strzału liczy się po prostu sprawdzając liczbę kwadratów dzielących dwie jednostki. Uniwersum Dust oferuje ogromną różnorodność modeli. W skład walczących armii wchodzą bohaterowie, oddziały piechoty, maszyny kroczące, samoloty, śmigłowce, czołgi, artyleria i inne. Wszystkie te jednostki posiadają unikalny zestaw cech i specjalnych umiejętności, które sprawiają, że każda rozgrywka jest niepowtarzalna i emocjonująca.
Nawet jeżeli nie jesteś fanem gier planszowych, Dust powinien Cię zainteresować. Wersja Dust Battlefield pozwala toczyć bitwy na własnoręcznie tworzonych makietach, klasycznie jak w grach bitewnych przy użyciu miarki. Jeżeli kampania się powiedzie, również zasady do tej wersji będą przetłumaczone na język polski i promowane.
W ostatnich latach jakość figurek ciągle wzrastała, osiągając obecnie standard światowy. Modele mają bardzo dużo szczegółów. Poszczególne elementy wyposażenia i uzbrojenia nadają każdemu żołnierzowi niepowtarzalny charakter. W zestawie startowym znajdziecie figurkę bohatera, oddział piechoty, mecha, trójwymiarowe elementy terenu, kafle terenu, wysokiej jakości mapę, opis świata, instrukcje i scenariusze w języku polskim, karty jednostek w języku angielskim.
Mam nadzieję, że wesprzecie moją kampanię i razem wydamy Dusta w Polsce.
Poznaj świat Dust.